Hej, cześć, siemanko, z tej strony Ginter i witam was w kolejnym odcinku z serii Rayman Origins. W poprzednim odcinku chcieliśmy wyruszyć do humorzastych chmur, niemniej jednak niestety zablokowały nam drogę drzwi śniącego i aby je odblokować, będziemy potrzebowali znaleźć czterech władców krain, którzy niestety są zarażeni, może lepiej by było powiedzieć obłąkani, i będziemy musieli do nich dotrzeć i ich uratować. Każdy z nich znajduje się w głębszej wersji poprzednich krain, które znaleźliśmy. I dzisiaj jesteśmy w tej od pokręconej dżungli, którą są świątynie łaskotek, i zamierzam sobie ją dzisiaj już ukończyć w tym odcinku. No i poza tym jeszcze cwana skrzynia, która również się tam kryje, ale to może na sam koniec tego odcinka. No dobrze, ostatnio skończyliśmy sobie lot na moskicie, łowca łowców, no i dzisiaj będzie najpierw wspinaczka. Bo oczywiście zanim dotrzemy do władcy, trzeba się do niego jakoś dostać. No dobrze, w poprzednim odcinku zobaczyliśmy, że ta kraina już stawia troszkę większe wyzwania, niżeli mm, te cztery poprzednie. Zobaczymy, jak będzie tym razem. I widzę, że mamy tutaj jakieś zejście. Oho. Już jakieś łapska się tutaj na nas próbują rzucić. Ojoj, dobra. Próbuję tylko zebrać to wszystko. Pięknie. Nie było to wcale takie trudne, żeby na razy dwa dać radę. Dobra, co mamy tym razem? Dużo gąsieniczek. Czyli najpierw spadliśmy w dół, żeby teraz się wspinać tutaj z tej całej tutaj jaskini. O, nie trafiłem niestety. Trudno. Pierwsza klateczka. O, to miejsce w ogóle wygląda strasznie znajomo, jakbym już gdzieś takie widział. Dobra. Ha, nie było to trudne. Myślałem szczerze mówiąc, że od razu tą klatkę otworzę i nie dobańkuję już ich tam. Ale się jednak udało. Dzisiaj zmierzymy się z bossem. Podobnym do tego, którym był ten golem z mistycznego szczytu. Przynajmniej walka będzie przebiegać w dość podobny sposób, chociaż tutaj będzie jeszcze jeden taki segment, którego w wypadku walki z tym bossem akurat nie było. Tam jeszcze jest czaszkoneta, wypadałoby sobie ją zebrać. Okej, a tam na dole co jest? Nic ciekawego. Tutaj się tworzą cały czas te platformy. Dobra, jeszcze żalumka. Trochę dodatkowych lumów. A, tutaj jeszcze jest król. Dobra. To sobie wyzbieram. O szlak. Szczerze mówiąc, miałem na to lepszy plan. Mogłem jeszcze tych przeciwników sobie na razy dwa chociaż porobić, ale wolałem <laughs> zmarnować szansę na sprawdzenie, czy na górze czegoś nie ma. No trudno. Gdzieś na badaniu skrawków mapy też się opiera ta gra, jeżeli chce się zrobić sto procent. Kolejny król przed nami. O szlak, to jest wszystko tak porozmieszczane. Nieprzyjemnie. Dobra, teraz was już nie, nie trafię również. A, Jesus, dobra. Wracamy po czaszkonetę.
Ona nie powinna być raczej jakaś specjalnie trudna do zdobycia. Oj. No niestety, trochę się skułem, ale tylko trochę. Dobra. Kolejne lumki. Mamy już połowę asortymentu wymaganego ponad. Kolega odrósł. No dobrze. Cały czas lecimy w górę. Wszystko będzie nam tutaj próbowało to jak najbardziej utrudnić. Dobra. Tam jest czaszkoneta, to najpierw chcę tędy. A ta droga widać, że usłana różami nie jest. A raczej jakimiś kolczatkami, które będą chciały odebrać mi to serduszko, ale nie tym razem. Tu coś jeszcze było? Nie. Też więcej kolczatek. A tam pewnie coś będzie, co? Czaszkoneta kolejna. Zapraszamy na moje konto. Dobra. Ekstra lumy za serduszko. I mamy chyba wszystko stąd. Teraz trzeba jeszcze tylko odnaleźć klateczkę ukrytą. O, tutaj mamy kolejne gąsieniczki, teraz takie fioletowe. One będą zamiast nam się pokazywać, to będą się chować w momencie, gdy będę chciał na nie wskoczyć. To są takie złośliwce akurat. Okej, delikatnie. Tutaj w wodzie widzę, że łapka jest. A, było blisko, żeby mnie schwytała, ale łatwo się nie dam. Dobra, jeszcze nam brakuje klatka wciąż. Warto o tym pamiętać. Warto też sobie zabrać lumy tutaj z tych ziomeczków. Witam, witam. Myślałem, że się złapię na to, co? Ja już twoich tutaj kumpli gąsienice inne poznałem. Dobra, kolejny król. Oj, tu coś jest jeszcze. Ła! A, to już nie było mi konieczne. Słychać klatkę w pobliżu i jest chyba tutaj po prawej. Ledwo się uratowałem jeszcze. Kolejny lot moskitem. Dużo ich ostatnio. Przez kolejne mega przyjemne jaskinie, które będą chciały mnie tylko i wyłącznie zmiażdżyć. O! O, szlak! Dobra, myślałem, że będą górą też wejść. Zapraszamy. Ops. Szlak, szlak, szlak. Dobra. Zbieramy tutaj rakietę. Ciebie pożegnamy. O, tutaj widzę, że samych łowców będziemy mieli. I tego gościa z kijem. Pięknie. Dobra, klatka moja. Serduszko niestety zmarnowałem. Trochę głupio, nie ukrywam, ale... Ale trudno. Też całkiem spora plansza może być z tą wspinaczką i nieprzyjemna do zrobienia na czasówkę, jak będziemy za chwilę robić.
No i co, klateczkę, Pro, proszę już. Czy jeszcze nie? To też będzie jeden lum? O, bieda trochę. Tak ultra bieda. Serduszko bardziej wartościowe dla mnie. Po jednym lumku. Dobra, chyba jesteśmy na samej górze, co? Zgadza się. Dobra, najpierw ja ich tutaj zmiażdżę. Zobaczcie, że <laughs> gdybym tamtego grzybka tutaj się pozbył, to chłopaków spotkałaby niezła kara. No ale tak to zasmakowali moje pięści. Myślę, że łagodniejsza śmierć. No i super. Kolejna plansza za nami. Znowu prawie czterysta lumów. No, w sumie największy problem póki co sprawiła mi ta plansza z poprzedniego odcinka, ten łowca łowców, gdzie lecieliśmy na moskicie. Ale tak jak mówiłem też, plansze, które dyktują tempo i narzucają konkretnie sposób, w jaki będziemy musieli zdobywać pewne lumy i mnożyć je za pomocą króli, no trochę utrudnia ten interes. Co innego w graniu w kooperacji, bo też co innego, gdy gracz inny narzuca to tempo. Dobra, chyba jeszcze jedna długa plansza nas czeka w tym odcinku. Za chwilę zobaczymy. Tak, a tam dalej Betilla już próbuje mierzyć się z jakimś potworem. Ciągle płynie. Co płynie? Za chwilę zobaczymy, co tak ciągle płynie. Bo chyba nie chodzi o czas. Jazda, jazda. Znowu tak bardziej w terenach takich mrocznych, jaskiniowych jesteśmy. Albo w głębokiej dżungli. O. Po kwiatkach się zsuniemy. Kombosy tutaj zrobimy jakieś. O, niestety tutaj te lumki już uśpione. Tu nic nie ma na dole, nie będę sprawdzać, bo boję się, że wiem, jak to się może dla mnie skończyć. Zbiorę za to sobie jakiś bonus z tego serduszka. To lecimy. Ostatnia taka zwykła plansza z pokręconej dżungli, więc warto by było... O nie, nie, nie. Chyba zdążyłem, czy nie? Czy musi być piosenka, jak się one nabijają? Kurde, nie wiem. Ja cię nie mogę, tu mogłem przecież po ścianie pobiec i tak sobie to łatwo zdobyć. No dobra, trudno. Tam coś jeszcze widzę, że jest ukryte pod liśćmi. O tutaj. Ło, możemy się zmniejszyć. W ogóle, tak jak wam mówiłem wcześniej, jest to moc, która jest najmniej używana, no bo ona jest taka bardzo sytuacyjna. Sam nie mogę w dowolnej chwili, w której bym chciał z tego skorzystać. Jak bardzo mi to zmniejszenie jest potrzebne, to ja w sumie nie wiem. O, król. Dobra.
Czy tutaj się zwiększę? Nie. A tu jeszcze jedna czaszkoneta. No nie, tutaj akurat dobrze wykorzystany chyba król, co? Dobra, zbadajmy w takim razie, co będzie tutaj. Tutaj będziemy musieli sobie przelecieć. Uuu. No tutaj jak się jest zmniejszonym, to nawet chyba łatwiej jest, jak mogę używać tego specjalnego ataku, którym mogę sobie troszkę zmodyfikować tor lotu. Czaszkoneta, dziękujemy. I klateczka ukryta oczywiście tutaj w chaszczach. Okej, znowu mroczna jaskinia. O, właśnie w ten sposób, jak wygląda ta jaskinia, miał chyba wyglądać cały jeden świat z tymi mrówkami, ale to zaraz sobie... Musiałbym sobie ten trailer obejrzeć, bo dokładnie to nie pamiętam. Mi się wydaje, że tam były takie bardzo świecące... O, o, o bardziej jak te, to teraz, no. Bardziej jak to teraz. Nie taki, aż taki czarny i fioletowy. Właśnie taki niebieski z wszystkim, co świeci gdzieś tam. Ale chyba nie wszystkie asesy, asety stamtąd są nawet wykorzystane. Ja to mówię, wam pokażę bardziej, o co mi chodzi, jak będziemy gonić za skrzynią, bo wydaje mi się, że właśnie tamta mapa jest taka szczególnie przypominająca to, co miało się pojawić. Idealnie. Dajmy jeszcze to serduszko, żeby mieć tutaj delikatny kombos. I teraz szybki, szybko się jeszcze cofnę i zobaczę, czy jakieś czaszkonety tu gdzieś nie ma pod wodą na przykład. A, wiedziałem, że coś tutaj może być. No idealnie mamy tyle lumów, ile trzeba. Więc gdzieś tam ta pomyłka na początku aż tak już nie boli. Dobra, jedziemy do końca w takim razie. Sa. Jeszcze jeden segment chyba przed końcówką. O, będziemy musieli tutaj przeskakiwać sobie nad wodą. W ogóle ciekawy jestem, bo nie mam absolutnie pojęcia, czy tak faktycznie jest. Czy mógłbym być dużym Raymanem na przykład tutaj, w tej planszy, i mieć na przykład jakieś problemy w co niektórych segmentach. Tutaj pod wodą ukryta klateczka jeszcze. Bo tutaj wszystko wydaje się być przystosowane dla właśnie powiększonego Raymana. Więc miałoby to sens, ale aż takim ekspertem w każdej pojedynczej planszy nie jestem niestety. Też nie wiem. Dobra, to mamy za sobą. U, shit. Kropna ryba. Dobra. Wszystko, co chciałem, chyba mam. Znowu duży zapas lumów mamy. To mnie z grubsza cieszy.
Dobra, chłopaki. Do widzenia. A tak jak wam mówiłem, na banieczkach z przeciwników to ja mogę w sumie sobie akurat latać, gdybym chciał. cztery dwa dwa. Tyle lumów tutaj udało nam się uzyskać. Pięknie. Solóweczka na ukulele i lecimy do Bosika, który będzie pierwszym strażnikiem, którego będziemy musieli uratować z pod rządzów zła. Rządzów? Z rządzy zła. Dobra. Jeszcze niech pan kapelusznik czarodziej da nam wszystko, czego potrzebujemy. Najwyraźniej zainspirowany tym yy, kolesiem z Raymana jeden. Tam przecież też był taki, który, któremu dawaliśmy... Yy, tam nie było lumów, tam były jakieś kul kuleczki do zbierania, żeby wchodzić do bonusów. Też chyba był narratorem w ogóle tej całej opowieści. Dobrze. No to co nam powiesz, Betilla? Hurra! Biedna mała stokrotka. No zobaczymy, czy taka biedna. Pierwszy mały strażnik. Chociaż na małego nie wyglądał. To jest poziom ten krótszy, gdzie akurat klatek ukrytych nie ma. Oj, spójrzcie tylko na to. Mamy naszego bossa. Pierwszy segment polega na swego rodzaju ucieczce przed nim, gdzie możemy tutaj jeszcze sobie oczywiście zbierać różnego rodzaju łakocie. On to będzie krzyczeć też. Ile sił w płucach jego. Ops, ops, ops. Dobra. Niestety tego jednego luma muszę sobie podarować. Tamtego też. Nie będę wskakiwać na siłę tam. No tutaj musimy dwieście zebrać, żeby zdobyć medal. Dawaj tutaj czaszkoneta. No tutaj dużo łatwiej jest zebrać wszystko, jak się gra we więcej niż jedną osobę, bo tak naprawdę są niekiedy dwie drogi, w prawo i lewo. Dobra, nie krzycz tak, wszyscy słyszą, że tu jesteś. A nie wiem, z której strony może być coś ukryte. O, dobra. Chyba sobie poradzimy w ten sposób. Serduszko, proszę. Idziemy górą. Dobra. To jeszcze żalumka. Proszę. Teraz będziemy uciekać przed nim w ten sposób. O nie, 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 nie. Ale sunie. Trochę się zmęczył. O! Jesteśmy chyba bezpieczni. Dobra, lecimy dalej. Myślę, że nie powinienem się czuć jeszcze aż tak bezpiecznie. Wow! Ale mnie, kurde, nadziało.
No kto by pomyślał? I trafiliśmy w same sidła naszej stokrotki. Dobra, będziemy musieli unikać jej ataków i w momencie, w którym pojawi się weak spot, musimy jak najszybciej do niego dobiec i go uderzyć. Dobra. Teraz będzie troszkę inny repertuar ataków. Z sufitu będzie próbował nas zmiażdżyć swoim łbem. No to póki co nie działa, jak widzicie. Jaka strategia na teraz? Pani Stokrotko. Dobra, musimy teraz nadziać się w jej bulwę. Dobra, o nie, ona chyba w tą stronę leci. Dobra. Ło! Nice. Dobra. Teraz atak skokiem. No dobra, może tak się uda. Wow, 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 wow. Ledwo. Dobra, ja tutaj nie pamiętam całego tutaj movesetu, jaki będzie obowiązywać. Atak językiem? No i proszę bardzo. Miażdżymy naszą stokrotkę i wygrywamy tę walkę. No. Dziękuję ci. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Nie jem mięsa. No właśnie. Stokrotka tak właśnie wyglądała wcześniej, zanim doszło do tej parszywej mutacji. dwieście piętnaście. To chyba tylko parę pojedynczych lumów ominąłem. Zresztą jak widzicie, naprawdę tutaj ponad... A sto pięćdziesiąt było potrzebne, ja myślałem, że dwieście. Może te z bossami się różnią? Już sam nie pamiętam. Wydaje mi się, że tam było trzeba mieć dwieście, żeby medal zdobyć. Więc faktycznie może te poziomy z bossami mają troszkę zmodyfikowaną tą potrzebną ilość. Ja już sam nie pamiętam, już mi się często to plącze, ile mi jest tam na, tak naprawdę potrzebne. Ale posiadając dwieście, dużo bezpieczniej się czułem w tym wszystkim. Dobra, to co? Może teraz skrzyneczka, a na sam koniec zostawimy sobie czasóweczki, tak jak to zwykle bywa, żeby już nie przyciągać. Zabawy w cieniu. Elektrony utworzą drogę. Nie wiem, czy to nie był killer, jeżeli chodzi o cwane skrzynie w przypadku rozgrywania mojej dziewczyny. Dała radę ogólnie wszystkie skrzynie dogonić, ale jedna, i chyba to jest ta, sprawiła, że... Ojoj, tutaj trzeba było te takie mniejsze skoki wykonywać. Oj, to jej trochę zajęło, żeby się tego nauczyć. Mm. Jedna skrzynia była killerem, w którym spędziła prawie godzinę. I nie wiem, czy to nie była właśnie ta. To jest taka grzybkowa kraina, widzicie? Oj. No jeżeli jest skrzynia, w której nie udaje mi się za pierwszym razem, to już można by pomyśleć, że jest to troszkę trudniejsza. I co jest ze mną nie tak w tym pierwszym skoku? Kurde. Nie wydaje mi się, żeby był jakiś spe- specjalnie trudny. Hmm.
Zaraz zbadamy to, jeżeli jeszcze raz mi się nie uda. Dobra. Nie wiem, czy to nadrabianie troszkę nie sprawia, że timingi mi się troszkę zmieniają. Tutaj na przykład teraz za krótki skok wykonałem znowu. Nie chcę napada zwalać. Jeszcze przedwcześnie. <laughs> Póki co muszę sobie przypomnieć tutaj moveset. Tutaj jest na, pew- na pewno inny wymagany i no jestem na dziewięćdziesiąt procent pewny, że to był ten poziom, który właśnie sprawił te problemy. Przecież ja osobiście najbardziej nie lubię tych wodnych. A może to był wodny drugi? Szlak! Ale lipa. No słuchajcie. Mamy mojego killera chyba. <laughs> Myślałem, że pójdzie jak spłatka, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o na przykład poziomy, które na przykład będą w Legends, te muzyczne, to tam wydaje mi się, że nic mi nie sprawi problemów. Ale nie chcę też rzucać słów na wiatr, bo jeszcze się przeliczę potem z moimi słowami i ktoś potem mnie wyjaśni. O, to koniec. To, to bardzo króciutka plansza, ale taka, która troszkę wymaga pewnych umiejętności, pewnych y, strategii w kontekście na przykład krótkiego skoku, który tutaj może dla niektórych być killerem. Jestem ciekawy, jak to się przechodziłoby na klawiaturze, dlatego, bo przecież ona nie odczytuje siły nacisku. Chyba że po długości nacisku. Nie wiem. Dobra, pojedziemy sobie jeszcze z czasówkami w takim razie na koniec. Więc raczej znowu będziemy mieli do czynienia z delikatnie krótszym odcinkiem niż zwykle. Ale takie czasami też bywają, co nie? Dobra. Dwie minuty, no dobra, może troszkę się nadrobi w takim razie. A, to jest ta wspinaczka, no to wszystko jasne. Jeszcze ten początek taki z czekaniem. Dobra, ale tutaj to od razu skaczemy po prostu. Ale to też może być tak, ostatecznie, że poziom zajmie mi minutę na przykład, nie? No dobra, może nie minutę, to przesada trochę. Dobra. Czaszkoneta to trochę krótsza droga niekiedy. Pięknie. No i w kolejnym odcinku wrócimy do pustyni Digiridów, a raczej jej drugiej iteracji, bo nie pamiętam, jak się nazywa, zaraz sobie to sprawdzimy. Moja ulubiona chyba druga iteracja krainy to jest z krainy Smakoszy, bo tam jest bardziej rozwinięty ten koncept tej piekielnej kuchni.
Który osobiście strasznie mi się podoba. O Jezu, to jest teraz to. To będzie makabryczne. Dobra, nie wiem czy... Nie, dobra, idziemy tędy. Chyba powinno być prościej. Nie wiem, czy szybciej przy tym. Uuu, ledwo. Dawaj, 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 Rayman. Nie ma co w ogóle marnować czasu. Dobra, idealnie tutaj. Prawie idealnie, żeby nie było też. Kurde, tak mi się podoba też w muzyce na przykład do Raymana. Tutaj szczególnie to zawsze doceniałem w... No w całej tej, może nie w pierwszej części, bo pierwsza część akurat miała chyba konkretne soundtracki. Ale to, że muzyka się zmienia w miarę naszego postępu w danej krainie i planszy. Że gdzieś tam przechodzimy dany segment, przechodzimy kawałeczek i dodane, doda, dodawany jest jakiś instrument, czy rytm przyspiesza. To jest generalnie świetna rzecz. Dlatego jak sobie spróbowalibyście pewnie... O Jezu, co ja odwaliłem teraz? To jest to z tym czasami chęcią za szybkiego przechodzenia niektórych rzeczy. No ale dobra, daliśmy radę. Mogło być tutaj naprawdę gorzej pod sam koniec, gdybym jeszcze nie odzyskał kontroli nad postacią. No, wracając do tego, co mówiłem. W Raymanie dwa, jakbyście chcieli sobie posłuchać soundtracka, takiego pełnego, pełnego na YouTubie na przykład, bo na Spotify'u i innych chyba takich platformach tego nie ma, a raczej na pewno na Spotify'u go nie ma, to będziecie mieli ten sam soundtrack, tylko z jakimiś konkretnymi instrumentami dodanymi albo takimi, w których nic się nie dzieje. Czyli jakiś motyw, w którym na przykład jesteśmy, zanim przeciwnik nas zauważy, przeciwnik jak, jak nas zauważy już, ten sam motyw i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jeden soundtrack może mieć dziesięć iteracji, które się zmieniają w zależności od rozwoju, progresu i tego, co się dzieje na, w danym momencie na ekranie. Jestem wielkim fanem takiego podejścia w soundtrackach z gier. O Jezu, po co ja tutaj lecę do monety? To ja nie wiem. Się tak zagadałem, że zapom... A, bo tutaj nie mogę się ten... w ten sposób. A zobaczcie, czyli jednak mogę być duży w reszcie tego poziomu. I to jest bardzo ciekawe. Czy ten poziom można na, w takim razie na dwa różne sposoby przejść. Fajnie, że dostałem też odpowiedź od razu. Od gry, że to jest, że to tak działa. Dobra. O, już koniec. Uuu, mogłem się jeszcze nadziać. Całe szczęście, daliśmy radę z tym skokiem. No dobrze. W takim razie świątynię łaskotek ukończone. Nie, nie chcę tego powtarzać, moi drodzy.
Tam zawsze jak się przechodzi, to jest jeszcze możliwość szybkiego restartu. O. Wybaczcie zaziewanie. A kolejna, ja, kolejna kraina, do której wyruszymy, to ględzące groty. Cóż za nazwa. Jak wygląda ilościowo, czy też na podziałkę dwóch odcinków? Dokładnie tak i w całkiem podobny sposób pewnie to zrobię. Tylko zobaczę sobie w sumie, ile mają wszystkie inne krainy, bo sam jestem ciekawy, czy one wszystkie są już tak rozbudowane. Słodkie Jeziora, kolejna kraina. Jak widzicie, ona się zaczyna w tej kuchni, więc tutaj będzie troszkę w innym stylu. O, i ona jest na przykład króciutka. To jest na jeden odcinek definitywnie kraina. Straszliwa otchłań. I straszliwa otchłań będzie też na jeden odcinek. Tym samym humorzaste chmury bym sobie podzielił na dwa. Chociaż może nie. Zobaczymy. Jeszcze nie mi oceniać. Zobaczymy timingowo, jak to wyjdzie, bo w zasadzie niektóre poziomy są bardziej rozbudowane. Panie Czacholcu, oto szósty ząb dla ciebie. Bo przecież jeszcze będziemy mieli tutaj finałową krainę, którą jest kraina żywych umarlaków, która w zasadzie jest krótka, ale wymagająca i można ją przejść, w, w, przypuszczam, że w pięć minut albo w godzinę. Przypuszczam, że w moim wypadku może być to piętnaście minut do dwudziestu na przykład. Jest tak w sam raz na ostatni odcinek, w którym też będę podsumowywać całą grę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się on podobał. Jeżeli tak, zachęcam was do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Seria z Raymana pojawia się regularnie co trzy dni o godzinie osiemnastej, a więc dzięki subskrypcji na pewno nie przegapicie kolejnego odcinka, a także wesprzecie mój malutki kanał. Kolejny odcinek, słuchajcie, w przyszłym roku, więc wszystkiego dobrego wam życzę. Jeżeli oglądacie tylko serię z Raymana, to warto by było już wam teraz to po prostu życzyć. Wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że wasze postanowienia noworoczne zostaną spełnione, że ogólnie mieliście bardzo dobry rok. Ja bardzo się cieszę, że mogłem w tym roku tyle treści dla was stworzyć, szczególnie z mojego ukochanego Raymanowego świata i mam nadzieję, że jeszcze trochę przyjdzie nam się tutaj e, z tym światem zapoznawać i pobawić w tym. No i oczywiście w oczekiwaniu na kolejną jego przygodę, wreszcie po... No słuchajcie, to już będzie po trzynastu cholernych latach od przerwy z ostatniej gry, którą był Rayman Legends i który zresztą już w przyszłym roku pojawi się po Origins od razu na moim kanale. Wszystkiego dobrego dla was życzę, jeszcze raz dzięki i cześć.